Co to kurwa jest? Chuj wielki. Co to kurwa jest? Biseksem kurwa.
Czy jest pan biseksualny?
Nie. Taka jest prawda.
Na pytanie, czy jest pan biseksualny, nie miał pan żadnych problemów z odpowiedzią na to, na to pytanie. Odpowiedział pan jakby szybko, pewnie i konkretnie. I reakcje są niskie, nie wskazują na to, żeby pan mógł skłamać. Powiedział pan prawdę przy tym, przy tym pytaniu.
Taka jest prawda. Taka jest prawda.
Czy miał pan intymne zbliżenie z mężczyzną? Tu jakby od razu pan nie miał żadnych wątpliwości, konkretnie, konkretnie pan odpowiedział.